Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam Was bardzo gorąco na moim kanale w 20. odcinku Pokoleń. Po prostu, no, mam tyle planów na tą rozgrywkę, że bardzo, bardzo chce mi się grać. Serio, kocham to uczucie, kocham to uczucie. I jeszcze przy okazji zapraszam Was na moją grupę na Facebooku Simgagatki w The Sims. I co? Przejdźmy do gry. I jak pamiętacie, sprzedałam cały nasz dom i nasz stan konta jest naprawdę, no, robi wielkie wrażenie. Ale jakby też nie możemy być za bardzo rozrzutni, ponieważ no, Filip kiedyś <laughs> będzie musiał ten dom jakikolwiek wybudować, więc każde pieniądze się przydadzą. No i początek semestru, 5 dni roboczych, wszystko sobie musimy tutaj pooglądać, popatrzeć, no i działać, no i po prostu działać. Zajęcia za 7 godzin, tu mamy sceniczność scen, przystęp do egzaminu końcowego. No i co tutaj za 2 dni i za 24 godziny, także tu mamy najważniejszą rzecz, tę sceniczność scen. No i dobrze, mamy tutaj pracę domową na studia, sceniczność scen. Zacznijmy może od tego. Póki jeszcze taki Filip jest, no taki wiecie, no chcę, co on takie złamane serce? Zaraz coś tutaj na pewno zjemy, ale póki tutaj mamy, wiecie, jeszcze możliwość to właśnie sobie tutaj spróbujemy tą pracę domową ukończyć, no bo serio nie chciałabym tego oblać po raz kolejny, bo to słabe było. <laughs> Słabe. No i zobaczcie, tutaj mamy 619 simoleonów z samych tantiem, więc super. Fajnie by było też tu znaleźć właśnie jakiś tam, wiecie, czas, żeby Filip mógł jeszcze więcej zarabiać, tak? Możemy od razu sobie zobaczyć, tak nam szybko poszło, że moglibyśmy jeszcze tą analizę analogiczną od razu za jednym zamachem spróbować sobie tutaj zrobić. To ile jeszcze tego czasu zostało? Za 4 godziny o 15. Akurat zdążymy coś zjeść. O, przynieśli tutaj jedzenie, zobaczcie, więc ekstra. Odrobimy, zjemy i w sumie pewnie będziemy już musieli iść. Teraz widzę, że tutaj mamy chwilę po sobie, więc też dobrze, żeby Filip od razu sobie tutaj jakby tą pracę domową zrobił. O, dzień bez wody dobiegł końca, to bardzo dobrze, bo już śmierdzimy, no. Możemy sobie tutaj z kimś porozmawiać, bo Filip jest smutny. A tak wiecie, tak chwila, moment, coś właśnie takiego, wiecie. Aha, olał nas.
O, to może ty z nami porozmawiasz. <laughs> W sumie możemy sobie tutaj postawić na biurku naszego laptopa, ale go po prostu zablokować, żebyśmy tylko my mogli z niego korzystać. No bo dlaczego mają nam tutaj, wiecie, zablokuj komputer dla... A, może <laughs> z wyjątkiem... O, dobra. Odblokuj komputer dla Filip. Super. On już za godzinę idzie do szkoły, ale niech on szybko coś tutaj chwilę może... Aha. I znowu będzie oburzony. Ale dobra, jak wróci. <laughs> Jak wróci, to po prostu... To po prostu wtedy niech sobie tutaj pogra. Toaleta. Nie. A czemu on uciekł? Jest. Weź tam z jakimiś ludźmi jeszcze porozmawiaj. Koniec tego grania, koniec. Już masz zabawę na maksa, więc już koniec tego. Weź sobie z kimś tutaj pobabreć, bo... No dobra, biegnij do tej szkoły, biegnij. Tu mamy zajęcie za 5 dni. Okej, tutaj... Aha, dobra. No dlaczego ty nie jesteś na tych zajęciach? Ja nie mam siły. Poszedł wcześniej. Poszedł wcześniej i nie poszedł. No. No nie rób tak. Co, to już po? Ja cię nie mogę. Dobra, <laughs> wracaj do tego domu. On sobie olewa po prostu. Ja tego nie rozumiem. Nigdy nie potrafię odnaleźć, gdzie jest mój domek. Halo? Gdzie jest mój domek? O, tu jest, dobra. Boże, on jakoś długo chodzi, wiecie? Czy ty możesz z tymi ludźmi chociaż dłużej niż jedną interakcję wytrzymać? Czy ty możesz? Nie chcę się z nią flirciarsko zapoznać, no. Co to jest napisane? Dziewczyna współlokatora. Ostro. Wiecie, co to jest naprawdę żenujące? Mieszkać w takim akademiku i mieć po prostu... I mieć po prostu taką niskie towarzystwo. Jeszcze Filip ma wkrótce urodziny. No, on trochę za szybko tutaj, wiecie, dorasta. No pewnie gdybym nie oblała wtedy tych studiów, to by było trochę inaczej, a ja tutaj widzicie. Idź jeszcze teraz zjedz, póki oni tu wszyscy są. Aha. Możesz być i tutaj. Może tutaj w sieci sobie z kimś porozmawiamy. Dobra, to nie o to mi chodziło, ale też może być. <laughs> Nie o to mi chodziło, ale też może być. Społeczne, rozmawiaj. Dajesz.
Może też ci trochę zabawa dzięki temu pójdzie. Co za nudne zdjęcie. Sami jesteście nudni. Aha, już nie chcę z nikim rozmawiać. Okej. Może jeszcze raz? Aż się zlagował chłopak. Okej. Oddychaj. Oddychaj, Simgata. Czy on dzisiaj idzie do szkoły? Tak. Sceniczność scen musi odrobić. Tak. Dobra, wstawaj, bo się ścigasz. Ten typ nas zdecydowanie nie lubi. Tylko nie wiem dlaczego. O, weź może z nią potańcz. Aha, ona przestała tańczyć. Też jakaś oburzona. No nie wyrobię się z tym po prostu. Dawaj, typie. A dobra, to jest o 15, myślałam, że o 13. Serio, te studia są jakieś trudne. Ja to nie wiem. Ja to nie wiem, jak ja mam to ogarnąć. Serio, jestem załamana. Co ja robię źle? Czy ty to odrobiłeś na pewno? Nie. Kontynuuj, proszę. No ale jak on jest też w złym humorze, no to tu też nic nie pomoże. Ale żem zrymowała. Czego on by chciał na przykład? Napisz blok o uczuciach. Czy w ogóle mamy tutaj jakieś fajne rzeczy, na przykład, żeby sobie na przykład tutaj kupić? Takiego, wiesz, takiego, wiecie, tak na dłużej. Regulator nastrojników. O! Kup. Chcę to. Wow. No dobra, teraz możesz iść na zajęcia. Biegnij, bo znowu się spóźniłeś. Nie. No nie, no dlaczego? Idź, proszę cię. Nie. O Boże, spóźnienie. No ja w życiu tego znowu, słuchajcie, patrzcie, o której on dojdzie. Mhm. Już jest, słuchajcie, po zajęciach. Co nie? Świetnie. Fajnie było. Fajnie było, naprawdę. Świetnie. Świetnie. O, pójdźmy sobie na wykład gościnny. Bo nawet to ma w tej aspiracji. Uczęszczę na wykłady gościnne. Stać nas na to. Trudno, nie chciałeś pójść, to po prostu teraz będziesz chodził. <laughs> Trudno, pójdziesz sobie na 3 wykłady. Nie obchodzi mnie to. Nie chciałeś pójść na swój, to teraz nadrabiaj. No trudno. Czy ja się na nim wyżywam? Nie. Dobra, jeszcze raz. A, nie można już. A, między 17 a 19. O, niech pójdzie udzielić korepetycji. Jak ty się czujesz? Nawet dobrze, więc teraz co mamy za pierwszy, za 3 dni, za 4, za 4? Znowu ta sceniczność scen. Więc proszę cię. Słuchajcie, niech on działa, niech się uczy, bo to są jakieś żarty. Teraz analiza logiczna. Zaraz zjesz.
Znowu muszę szukać swojego domu. <laughs> Nigdy się nie nauczę, gdzie on jest. O, tu jest. Za każdym razem z innej strony. I generalnie myślę, że możemy zacząć tutaj zbierać informacje, żeby później się nie okazało, że jest za późno. A za chwilę, jak tutaj skończę robić te informacje, weźmiemy udział w turnieju nowicjuszy w którąś z gier. Nie wiem, wybrałam najdroższą, bo nas stać. <laughs> I tak pewnie Filip no nie wygra, on ma za słaby chyba poziom tego wszystkiego, więc no okaże się. Jak to skończę, to niech pójdzie spać, no i wiadomo, jeszcze zajmiemy się tutaj poprawianiem tego, co tutaj mamy. I co? Będziemy musieli chyba wygłosić o tej pracy semestralną, tak myślałam, więc jeszcze ta praca semestralna będzie do napisania, także dużo, dużo pracy jeszcze przed Filipem, żeby tutaj ukończyć to, co mamy. Najważniejsze to, żeby przestać się w ogóle spóźniać, bo zajęcia krajem trwają za krótko i on potrafi po prostu całe zajęcia iść na zajęcia. Aha, tym razem nie ma nagrody. No tak jak wam mówiłam, że no nie podejrzewam, żebyśmy <laughs> wygrali ten turniej teraz. O, mamy tutaj pracę semestralną i oczywiście ją napiszemy, nie będziemy tutaj plagiatować, bo plagiatowanie jest po prostu złe. No jeszcze kompa rozwalił. O matko, taka kasa. Dobra, trudno. Podziałajmy sobie jeszcze z tą prezentacją. Myślę, że warto. Jakość wspaniała, widzicie. O to mi właśnie chodziło. O to mi właśnie chodziło, żeby ta jakość była tego jeszcze, jeszcze lepsza po prostu. Możemy tutaj jeszcze spróbować tą pracę semestralną sobie popisać. I kiedy mamy zajęcia? We wtorek, we wtorek i w poniedziałek o 15. A tu mamy ukończone i tu też mamy ukończone. O, zobaczcie, on już sobie skończył tą pierwszą z części. Znaczy, no wiecie, o co mi chodzi. To jeszcze sobie tu odrobimy lekcję od razu. Ja wiem, że chcesz spać, ale jeszcze wytrzymasz chwilę. Dobranoc, Filipie. Filip zmienił drogę. <laughs> <laughs> Filip zmienił grupę wiekową, o to chciałam powiedzieć. No, także on już jest, wiecie, dorosły. Może po prostu zaprośmy tą naszą dziewczynę tutaj, żeby sobie wpadła. O, bara bara pod prysznicem. To myślę, że go na pewno tutaj towarzystwo mu podbije troszkę. No, mówiłam, że towarzystwo nam to ładnie podbije.
Więc w sumie Filip jak ten, to może się tutaj przespać jeszcze. I tak. Jak się prześpi, to będzie w dobrym humorze, żeby pójść na zajęcia o godzinie 15. Spróbujmy trochę może tą pracę zredagować jeszcze. I chciałabym, żeby Filip też pouczył się na właśnie tutaj na sceniczność scen. Aha, dobra, możesz pójść po prostu zjeść. Okej. Ale ty sobie, typie, stąd odejdź. Idź sobie. Okej, poszedł sobie. Dobra, to możemy tutaj właśnie tą pracę semestralną sobie no lepszą zrobić, bo jest jakość kiepska. Filip uznał, że jego praca semestralna prezentuje się już wystarczająco dobrze. Aha, czyli że już jakościowo to nie będzie lepsze. Znakomita. W sumie to możemy już ją oddać. A co? Myślę, czy po prostu jeszcze coś... Może to najpierw pracę domową, to jestem ja. Coś tam, to ja. To jest... No dobrze, to jestem ja. Wiecie, już będzie święty spokój z tymi pracami domowymi. Jak on sobie tutaj to jeszcze odrobi. No, bo już kończy, zobaczcie. Skończyłeś? Na pewno? Ukończył, super. Dobrze, za 4 godziny mamy te zajęcia, więc w sumie też możemy tutaj się pouczyć na sceniczność scen. Tak jest. W sumie o 14 po prostu już ja mu to wyłączę, żeby on zdążył. Dobra, już mu to wyłączyłam. Biegnij na studia. Dobra, pobiegł. A popatrzcie, bo to teraz egzamin końcowy jest. To dobrze, że jak się go, <laughs> że ja mu go trochę kazałam się tego pouczyć. <laughs> Dobra, poszedł na te zajęcia. Czyli w sumie też musimy tą prezentację zaraz skończyć, żeby... Znaczy wiecie, jeszcze on trochę tam... No dobra, no słuchaj, no zobaczymy, co tam ci tam wyjdzie z tego. O, jaki zmęczony, jaki zmęczony. Dobra, gdzie jest mój domek? Tutaj. Ja bym teraz, Filip, na twoim miejscu coś zjadła. Myślałam, że ktoś tu nago chodził. Chyba chodził. Zjedz sobie. Mhm. Aha, myślałam, że ty z ludźmi tam sobie zjesz. No ale dobra, no może być i tak. Możesz coś tam do niego zagadać sobie, na przykład, nie wiem, tak sobie, nie wiem, wszystko jest do chodzenia. No to nie gadaj z nim. Chyba z nim gadasz, okej, super. Wiecie, żeby on wstał jeszcze i na przykład sobie coś tutaj albo poćwiczył może przedstawienie tej prezentacji. W sumie, czy może być lepsze niż wspaniałe? Nie wiem. A pamiętacie, jak na początku mówiłam, że może by się nam książkę udało skończyć pisać? Ta. Ta już mi się udaje kończyć. Dobra, Filip się w końcu wyśpi, słuchajcie. A co on teraz ma?
O Jezu, biegnij! Szybko! Jezus Maria, ja myślałam, że dopiero na tą <laughs> późniejszą godzinę mamy. No on znowu nie zdąży. Zobaczcie. To jest żenujące. Na ile on przyszedł? Na 5 minut. Dobra, wróć do tego domu. Aha, bo on już ma teraz te zajęcia za 4 godziny. To w sumie niech on już wygłosi tą prezentację. A co, znowu poszedł na zajęcia? Biegnij! Jak teraz on obleje te studia, to ja już chyba rezygnuję z Co? No i powiedzcie mi, na jakiej podstawie wygląda to tak, <laughs> jak wygląda? No i teraz, jeżeli ja mam taką średnią, no to ja tego w życiu... Nie wiem. Nie wiem. Nie mam pojęcia. No trudno. Spróbujemy. Dobra, zostajmy. No widzicie, jeden kurs. Jeden. Jeden. Pójdziemy sobie do domu studenckiego. Cyk. Dobra, słuchajcie, weźmy te nasze rzeczy i po prostu spróbujemy w lepszym domu, w lepszych warunkach i może się coś uda, a jak nie, to ja nie wiem. To ja nie wiem. No dobra, możemy wyłączyć to pakowanie, bo już się w sumie spakowaliśmy. No i lecimy sobie do nowego domu. Innego, lepszego. Może. Może ja mu życie wydłużę, żeby udało mu się te 9 kursów skończyć. <laughs> Hit, po prostu hit. Ale ja właśnie nie pamiętam, to ja wzięłam 3 od razu kursy, aż tak mnie pogięło? No nic, no spróbujemy innym sposobem i mam nadzieję, że po prostu, no, że nam się teraz po prostu uda, bo, o, zobaczcie, jaki ładny domek. Ja cię. Ile tu ludzi mieszka? Mogę sobie to wziąć? Aha, chyba nie. Mogę tu zamieszkać? No dobra, to możemy w takim... A tu sobie na przykład być. A co? No dobra, ja się teraz z wami żegnam. Zachęcam do subskrybowania oczywiście mojego kanału i do zostawienia łapeczki w górę, jak wam się podobało. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, kiedy będę po prostu walczyć kolejny raz. No, rozumiecie sami, rozumiecie. Ja myślę, że teraz będzie dobrze, więc oby tak było. Ja się z wami żegnam, cześć.